Dzień dobry, dzień dobry. I już mamy szóstą trzydzieści, nawet jeden. I bardzo serdecznie Was witamy na naszych porannych spotkaniach. Dla przypomnienia, tutaj Natalia
I Wiktoria. Dzień dobry.
Dzisiaj dusza mówi do Ciebie słowami Rhondy Byrne poprzez magię, a my spotykamy się tutaj nie po to, by tylko słuchać, nie po to, by tylko czytać. Spotykamy się tutaj po to, by praktykować, by wziąć te zdania, by wziąć te słowa i zacząć nimi się stawać. Zacząć już nie odkładać siebie na później. Więc podczas naszego dzisiejszego spotkania zachęcam Cię do tego, byś otworzyła jeszcze mocniej swoje serce, byś zatrzymała się, zatrzymał, bo jesteśmy tutaj teraz na żywo, ale potem, jeśli to odsłuchujesz raz jeszcze lub na nowo, pamiętaj, że tutaj ta przestrzeń jest dla Ciebie. To jest przestrzeń na wdzięczność, na wizję pięknego świata Twoich wewnętrznych krajobrazów. Ale nie tylko, bo to, co my tutaj zaczynamy tworzyć, ma się przejawić w Twoim tu i teraz, w Twojej rzeczywistości. Jeśli tego nie ma, to znaczy, że może jeszcze bardziej trzeba włączyć wdzięczność i czucie jej. Więc kochani, dzień piętnasty. Magicznie ulecz swoje związki. Jeśli Twój związek z kimś jest trudny, albo jeśli został zerwany, jeśli cierpisz z powodu złamanego serca, z jakiegoś powodu żywisz do kogoś urazę albo kogoś obwiniasz, możesz to zmienić. I możesz to zmienić poprzez wdzięczność.
Wdzięczność magicznie polepszy każdy trudny związek, czy to z mężem, bratem czy siostrą, synem czy córką, partnerem, szefem, klientem, kolegą z pracy, teściem czy teściową, ojcem czy mamą, przyjacielem czy sąsiadem. Kiedy mamy do czynienia z trudnym związkiem albo trudną sytuacją w związku, prawie we wszystkich przypadkach nie jesteśmy ani trochę wdzięczni tej drugiej osobie. Jesteśmy zajęci obwinianiem jej. Obwinianiem za jej problemy albo za twoje. Za to, co nam przysparza. A to oznacza, że nie mamy ani odrobiny wdzięczności. Obwinianie nigdy, przenigdy nie poprawi związku i nigdy nie poprawi twojego życia. W rzeczywistości im bardziej kogoś obwiniasz, tym bardziej pogarszają się wasze stosunki i tym gorsze, i tym gorsze staje się twoje życie. Czy chodzi o twój obecny związek, czy o przeszły? To jeśli żywisz złe uczucia do drugiej osoby, ćwiczenie wdzięczności je wyeliminuje. Dlaczego warto pozbyć się swoich złych uczuć do innych? Czy zadajesz sobie czasem to pytanie, dlaczego warto? Bo chowanie gniewu przypomina chwycenie gorącego z węgla z zamiarem rzucenia nim w kogoś innego. Przecież to my się sparzymy. Gautama Buddha to do nas mówi, założyciel buddyzmu.
Złe uczucia do innej osoby parzą Twoje życie, ale wdzięczność je wyeliminuje. Na przykład, jeśli masz byłego partnera, który jest z Tobą związany przez Wasze dzieci i związek nie jest dobry, spójrz na twarze swoich dzieci i pomyśl, że gdyby nie Twój były partner, nigdy by się nie narodziły. Życie Twoich dzieci jest jednym z najcenniejszych darów, jakie masz. Patrz na swoje dzieci i każdego dnia dziękuj swojemu byłemu partnerowi za ich życie. Poza sprowadzeniem spokoju i harmonii do związku, przez swój przykład będziesz uczyć swoje dzieci posługiwania się najwspanialszym narzędziem w życiu – wdzięcznością.
Jeśli cierpisz z powodu złamanego serca albo żalu, ponieważ twój związek się skończył, możesz użyć magicznej siły wdzięczności, żeby przeobrazić swój ból. Wdzięczność szybciej niż cokolwiek inne w magiczny sposób uleczy emocjonalny ból i zastąpi go szczęściem. Historia moich rodziców jest tego doskonałym przykładem.
Moja mama i ojciec zakochali się w sobie dosłownie od pierwszego wejrzenia. Od chwili, gdy się poznali, byli głęboko wdzięczni, że, że są razem. Od chwili, gdy się poznali, byli głęboko wdzięczni, że są razem i ich małżeństwo było przepiękne. Po śmierci mojego ojca moja matka, co zrozumiałe, wpadła w ogromną rozpacz. Po miesiącach cierpienia zaczęła używać magicznej siły wdzięczności i mimo swojego wielkiego żalu i bólu szukała tego, za co powinna być wdzięczna. Zaczęła od przeszłości i przywołała wszystkie cudowne wspomnienia szczęścia, jakiego przez dziesiątki lat zaznała z moim ojcem. Potem zrobiła kolejny krok, wielki krok i zaczęła szukać rzeczy, za które powinna być wdzięczna w przyszłości. Znajdowała je jedną po drugiej. Wyszukiwała albo przypominała sobie to, co zawsze chciała robić, ale na co nie miała czasu za życia mojego ojca. I z tym odważnym krokiem wdzięczności magicznie posypały się okazje spełnienia marzeń i jej życie znów stało się bogate w szczęście. Magiczna siła wdzięczności dała mojej matce nowe życie. I aby wykonać dzisiejsze ćwiczenie, najpierw musisz znaleźć gorący węgiel, który parzy twoje życie. A potem za pomocą wdzięczności dosłownie przemienisz go w złoto. Wybierz dzisiaj jeden trudny, trudniejszy, problematyczny albo rozbity związek, który chciałabyś naprawić. Może nie masz takiego, ale chciałabyś naprawić związek, który mógłby być jeszcze lepszy. Nie ma znaczenia, czy dana osoba jest obecna w twoim życiu, czy to dawny związek i tej osoby już nie ma w twoim życiu.
Usiądź i sporządź pisemną listę dziesięciu rzeczy, za które jesteś wdzięczna wybranej osobie. Przemyśl całą historię waszego związku i wymień wspaniałe cechy tej osoby albo wspaniałe rzeczy, które dał ci ten związek. Najłatwiejszy sposób polega na wróceniu myślom do tego, jak się pomiędzy wami układało, zanim związek się zepsuł albo rozpadł. Jeśli związek nigdy nie był dobry, wtedy pomyśl głęboko o wszystkich dobrych cechach tej osoby, ponieważ na pewno je ma. W tym magicznym ćwiczeniu nie chodzi, nie chodzi o to, kto miał rację albo kto się mylił. Bez względu na ogrom swojego żalu do drugiej osoby, bez względu na to, co powiedziała albo czego nie zrobiła, możesz magicznie uleczyć związek i nie potrzebujesz do tego tej drugiej osoby.
Bo w każdym związku jest złoto. Nawet w tych trudnych i chcących sprowadzić bogactwo do wszystkich swoich związków i do swojego życia, musisz, naprawdę musisz to złoto znaleźć. Bądź odkrywcą tego złota. Gdy będziesz kopać i odkryjesz samorodek, zanotuj go, zwracając się po imieniu do tej osoby i wyraź swoją wdzięczność w zdaniu. Podaj imię, powiedz: jestem wdzięczna za i wymień, za co jesteś wdzięczna.
Na przykład, Paul, jestem wdzięczna za wspólne spędzone chwile. Choć nasze małżeństwo się rozpadło, wiele się nauczyłam i dziś jestem znacznie mądrzejsza. I wykorzystuję to, czego się nauczyłam z naszego małżeństwa w wielu innych moich dzisiejszych związkach.
Paul, jestem wdzięczna za wszystko, co zrobiłeś, by nasze małżeństwo było udane, ponieważ dziesięć lat wspólnego życia oznacza, że próbowałeś.
Paul, jestem Ci wdzięczna za nasze dzieci. Radość, jaką sprawiają mi każdego dnia, nie byłaby możliwa bez Ciebie.
I Paul, jestem Ci wdzięczna za ciężką pracę i długie godziny, jakie poświęciłeś na utrzymanie naszej rodziny, podczas gdy ja w domu zajmowałam się naszymi dziećmi. To była wielka odpowiedzialność. Wszyscy polegaliśmy na Tobie, dlatego dziękuję.
Paul, jestem Ci wdzięczna za te wspaniałe chwile, które przeżywałam z naszymi dziećmi. Wiedziałam, jak nasze dzieci stawiają pierwsze kroki i wypowiadają swoje pierwsze słowa i wiem, że Ty nie miałeś takiej okazji.
Paul, jestem wdzięczna za Twoje wsparcie, gdy przeżywałam trudny czas żalu i straty.
Paul, jestem Ci wdzięczna za czas, kiedy byłam chora, a Ty opiekowałeś się mną i dziećmi.
Paul, jestem wdzięczna za cudowne, spędzone razem chwile, a mieliśmy ich naprawdę wiele.
Paul, jestem wdzięczna za Twoje wsparcie, gdy przeżywałam trudny czas żalu i straty.
I Paul, jestem wdzięczna, że chcesz nadal być ojcem dla naszych dzieci.
Paul, jestem Ci wdzięczna za wsparcie i czas, jaki chcesz dawać naszym dzieciom. Wiem, że to oni znaczą dla Ciebie tyle samo, co dla mnie. A gdy skończysz pracę nad dziesięcioma punktami wdzięczności, powinnaś żywić znacznie lepsze uczucia do tej osoby i waszego związku. Najwyższym celem, jaki chcesz osiągnąć, jest brak jakichkolwiek negatywnych emocji, ponieważ szkodzą one twojemu życiu. Każdy związek jest inny, więc jeśli uznasz to za wskazane, możesz powtarzać to magiczne ćwiczenie przez kilka dni, aż osiągniesz punkt, w jakim znikną wszystkie złe uczucia do tej osoby.
A jeśli użyjesz magicznej siły wdzięczności do poprawienia obecnego związku, zobaczysz, że związek zacznie w cudowny sposób zmieniać się i to się stanie na Twoich oczach.
Wystarczy jedna osoba, żeby dzięki wdzięczności magicznie zmienić wzajemne stosunki. Ale to osoba, która używa wdzięczności, czerpie z tego korzyści przez całe swoje życie.
Jeśli wybrałaś związek z przeszłości i nie masz już kontaktu z tą osobą, poczujesz, że przepełnia cię spokój i szczęście. I w tym samym czasie zobaczysz, że magicznie poprawiają się aktualne związki w twoim życiu.
A w przyszłości, jeśli w związku pojawią się jakiekolwiek problemy, pamiętaj, żeby natychmiast użyć tego magicznego ćwiczenia. W ten sposób powstrzymasz kłopoty, zanim urosną i powiększysz magię w swoim związku.
I ćwiczenie na dziś. Numer piętnaście. Magicznie ulecz swoje związki. Bądź wdzięczna, wdzięczny za to, co masz. Sporządź listę dziesięciu doznanych dobrodziejstw i napisz, dlaczego właśnie jesteś wdzięczna, wdzięczny. Ponownie przeczytaj listę i po każdym dobrodziejstwie powiedz dziękuję, dziękuję, dziękuję. I staraj się odczuwać jak największą wdzięczność. Wybierz jeden, jeden trudny, problematyczny albo zerwany związek, który chcesz poprawić. Usiądź i sporządź listę dziesięciu rzeczy, za które jesteś wdzięczna tej wybranej osobie. Zapisz to w następujący sposób. Imię tej osoby. Jestem wdzięczna i wymień za co. A tuż przed położeniem się spać, pamiętaj, by wziąć w rękę swój magiczny kamień i wypowiedz magiczne słowo. Dziękuję za najlepszą rzecz, która się dzisiaj zdarzyła. I takie proste dzisiaj ćwiczenie. Kochani, zachęcamy Was do powie- powiedzenia na głos, za co dzisiaj jesteś wdzięczny. Może za kogo, może za jaką rzecz, może za jaką sytuację. Ale ta społeczność, ta przestrzeń, ona naprawdę ma ogromną moc. Tu, teraz jest miejsce do tego, by to powiedzieć lub napisać. Tu jest do tego przestrzeń, to jest do tego grupa. Więc my czekamy na Wasze wdzięczności, a ja, jeśli zostanie nam czas, na końcu podzielę się malutką historią a propos ćwiczenia numer piętnaście. Dziękuję.
Poczekamy, aż być może dzisiaj ktoś zgłosi się. Ja bym, kochani, szczególnie dzisiaj chciała podziękować za to, że mogliśmy się tutaj spotkać, ponieważ Zoom stwierdził, że wszystkie, wszystkie linki i wszystkie spotkania, które były do tej pory, zostały skasowane, więc trzeba było wygenerować nowe, z nową godziną i to nie taką, o jakiej się spotykamy, tylko trochę późniejszą. Więc jestem bardzo wdzięczna za to, że, że jesteśmy tutaj, że mimo ustawień, nowych ustawień tej platformy udało nam się tutaj spotkać. Więc ogromna wdzięczność. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. I widzę Justynkę. Kochana, za co jesteś wdzięczna?
E, witajcie. Ja jestem dzisiaj Wam wdzięczna, dziewczyny, za to dzisiejsze ćwiczenie, e, bo gdy podawałyście przykład z polem, to e, otworzyło mi się serce do mojego byłego męża i mogłabym tam wstawić jego imię i podziękować za to wszystko. Już przyszło ogromne wzruszenie, były już łzy i czuję, jak cały czas e, napływają. Czuję, że to będzie ćwiczenie uleczy moje serce po złamaniu, po rozwodzie i to będzie kolejny krok do mojego lepszego, obecnego związku, w którym jestem. Więc dziękuję Wam, dziękuję, dziękuję.
Och, jakie to, jakie to dobre. I jak można tu zrobić wydech. Dziękuję Ci, kochana, że podzieliłaś się z nami tak osobistą wdzięcznością, bo to właśnie jest o tym, żeby uleczyć swoje serce i już nie trzymać urazy, a wdzięczność to jest ten magiczny napój, taka esencja, którą kropla po kropli możemy wlać, ale musimy odnaleźć to złoto i wtedy zmiana jest nieunikniona. Życie się zmienia, pojawia się radość i jeszcze więcej spełnienia, więc bardzo jestem Ci wdzięczna w swoim imieniu i myślę, że całej tej naszej wspólnej przestrzeni, że właśnie tak, bo jeśli ty leczysz, uzdrawiasz swoje serduszko, to w każdym naszym sercu pojawia się więcej uzdrowienia. Ja to tak widzę. E, kochani, czy jeszcze ktoś dzisiaj chciałby powiedzieć swoich kilka słów? Możesz to oczywiście powiedzieć w swoim sercu. Natomiast pamiętaj, że tutaj mówiąc na głos, wychodzimy troszeczkę bardziej do siebie. Więc jeśli tylko czujesz, że chcesz się z nami podzielić, to jeszcze kilka minut, a ja nam przypomnę, że wszystko jest energią. Jak to mówi do nas Iliana Ramirez Rangel w Częstotliwościach Serca. Mówi: słuchaj bracie, słuchaj siostro, wszystkie rzeczy mają serce, wszystkie rzeczy żyją. Ten zegarek, który masz, ma serce. Widać to, bo chodzi. Kwiaty, rośliny, pole mają serce. Dlatego musimy je odwiedzać, mówić do nich i czekać, aby mówiły do nas. Może ty tego nie widzisz, ani nie rozumiesz ich słów. To są już inne rzeczy. Nie twój zegarek, ale mówią ci, że wszystkie rzeczy mają serce. Wszystkie rzeczy żyją, nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy. I żyją również różne nasze emocje schowane gdzieś w sercu. Żyją nasze smuteczki, żal, niezrozumienie. To też żyje. I czasami nabiera to bardzo dużej formy. Dlatego pamiętajmy o tym, by dzisiaj usiąść ze swoim zeszytem, ze swoim pamiętnikiem czy z komputerem. Chociaż ja zawsze wolałam pisać, brać długopis lub pióro do ręki i pisać. Bo to właśnie pisanie wyciąga z naszego środka to, co często może nie do końca jest uświadomione, albo to, co już dawno miało wyjść z tego środka, byś poczuła, byś poczuł się po prostu lepiej.
Więc jak już wiemy, my sami również mamy to serce i mamy energię, a energia ta znajduje się w ciągłym ruchu i posiada określoną częstotliwość, która może zmienić się pod wpływem warunków zewnętrznych, ale także pod wpływem naszych emocji, myśli i przekonań. Im wyższa częstotliwość, im wyższa energia, tym nasze życie staje się lepsze. Jesteśmy zdrowsi, spokojniejsi i w, w efekcie szczęśliwsi. A coraz częściej naukowcy zgadzają się z tezą, że nasze nastawienie i sposób postrzegania świata oraz siebie samych wpływają na nasze życie, na jego jakość i na realny kształt. A skoro tak, to warto pamiętać o tym, że nasze przekonania, nawet te nieuświadomione, mogą blokować procesy zmiany z niższej na wyższą. Same bowiem dobre chęci prowadzenia szczęśliwego życia nie wystarczą. I aby rzeczywiście zmienić coś na lepsze, należy koniecznie zmienić jakość swoich myśli, emocji i przekonań oraz w to zacząć głęboko wierzyć. I ja wiem i wierzę w to, że spotykając się tutaj w tej przestrzeni, mamy właśnie codziennie tą możliwość, by na to spojrzeć i by przebudzić się w sobie. By obudzić w sobie tą wysoką wibrację, jaką jest wdzięczność za to, co jest. Aby na chwilę odwrócić się i podziękować tym różnym osobom w naszym życiu, które się pojawiły w jakimś konkretnym celu. Czasami po to, by mieć wspólnie dzieci, potomków. <laughs> A czasami jest tak, że mamy tylko spotkać się na skrzyżowaniu naszych szlaków, aby przebić sobie piątkę, albo wręcz odwrotnie, żeby zedrzeć z siebie starą skórę i móc pójść dalej. Jakby to było, gdybyśmy potrafili w taki sposób patrzeć na wszystkie wydarzenia w naszym życiu.
Więc wdech i długi wydech, bo to jest właśnie o tym. I niezależnie od tego, z kim nasz szlak się spotkał, możemy wybrać dzisiaj wdzięczność i znalezienie tego złota, o której mówiła Rhonda Byrne. Dzisiaj bawimy się w poszukiwaczy. Zachęcam Cię do tego i zachęcam Cię do tego, byś sobie wypisała, wypisał, jakiego złota dotyczyła ta relacja i do czego się dokopałaś dobrego. I jeśli poczujesz, że chcesz się z nami podzielić tym świadectwem, no to zachęcamy. I kochani, powoli nasz czas antenowy się kończy, dlatego dzisiaj, na początek tygodnia, poczuj wdzięczność do tych spotkanych na Twojej drodze ludzi i zwróć uwagę na te trudniejsze sytuacje, by uzdrowić swoje serce. Więc możemy na zakończenie położyć sobie dłoń na klatce piersiowej. I Wiktorio, czy Ty byś chciała nam jeszcze coś opowiedzieć? Wybiła siódma, ale mamy jeszcze dwie minutki.
E, kochani, ja się nagram później a propos swojego świadectwa, a teraz już lećmy w ten piękny, słoneczny dzień. E, ponoć lato znowu przyszło do nas e, i dziękuję każdemu za to, że jesteś.
No to dziękujemy i do zobaczenia jutro o szóstej trzydzieści z nowym linkiem na Zoom.